Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zróbmy sobie czytanie Masz wiadomość. Oj, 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 już się wszystko sypie. Dobra, zobaczmy, co masz dzisiaj usłyszeć. Zobaczmy, jaka informacja do Ciebie przychodzi. Oczywiście czytanie nie będzie, kochani, z Wami wszystkimi rezonować. To jest raczej niemożliwe, to nie jest czytanie prywatne. Także... Ale z częścią pewnie tak. Dobra. Zobaczmy, co macie usłyszeć. Zobaczmy. Bo oczywiście, kochani, zawsze możecie sobie to przewinąć suwakiem tutaj, przesunąć dalej to moje rozkładanie kart, jeżeli chcecie szybciej. Dobra, patrzymy. Co tutaj, kochani, do Was przychodzi? O czym macie się po prostu dowiedzieć? Co macie usłyszeć? Co macie zgłębić? Jaki temat? Dobra. Zobaczmy, jaka główna energia do tego czytania. O, kochani, piękna energia. Wow, spełnienie marzeń. No, kochani, dla niektórych z Was będą rzeczywiście jakieś życzenia Wasze się tutaj spełniać. No niedługo święta, także może jakieś prezenty, które gdzieś tam sobie wymarzyliście. Może gdzieś jakieś sytuacje, jakieś relacje równie dobrze, które dobrze Wam zrobią. To jest taka energia takiego poczucia, że mam wszystko, co mi jest potrzebne. To jest taka energia też takich fajnych rzeczy, które się dzieją wokół mnie, takich rzeczy, które mnie gdzieś wypełniają uczuciowo, takimi pozytywnymi uczuciami. To są takie miłe niespodzianki, naprawdę takie sytuacje, gdzie raduje mi się serce. To są właśnie spełnione życzenia, kochani. Jeżeli o czymś myśleliście, jeżeli czegoś tutaj chcieliście, to jak najbardziej coś takiego do Was tutaj, kochani, przychodzi. A dla niektórych przyjdzie cesarz. Osoba spod znaku ognistego, baran, lew, strzelec, chociaż oczywiście nie musi, ale no, dla niektórych z Was może taki cesarz gdzieś tutaj nagle się pojawić. Lub ta energia może być związana z nim. No dobra, to patrzymy, kochani, dalej. Wow, szóstka buław. No kochani, dla niektórych z Was tutaj jest jakiś sukces, do czegoś dążyliście, czy właśnie jakieś marzenie Wasze zostaje spełnione.
Gdzieś, nawet w pracy, kochani, może być tak, że zostaniecie dostrzeżeni albo dostaniecie pieniądze na święta. Jak najbardziej tutaj może być też coś niespodziewanego, jakieś premie, gdzieś jakieś uznanie do Was przychodzi, kochani. Jeżeli w pracy nie spodziewaliście się tutaj jakichś dodatkowych pieniędzy, czy jakiegoś może awansu, to coś takiego tutaj, kochani, przychodzi. Przychodzą jakieś dobra do Was. Mogą to być właśnie nawet jakieś prezenty, które gdzieś marzyliście sobie o nich. Także, no kochani, fajna energia, naprawdę. Wow, i dwójka kielichów. No dla niektórych z Was będą to piękne połączenia z innymi ludźmi, spełniające uczucie takie miłości i takiego wypełnienia. Naprawdę tak jakby może przyjdzie do Was relacja, która będzie spełnieniem Waszych marzeń. Gdzie poczujecie się przez kogoś dostrzeżeni. Może ta osoba wybierze Was po prostu i dlatego będziecie w tej energii. Wiecie co, dla mnie właśnie dziewiątka kielichów to jest często taka karta, która mówi spełniło mi się to, o czym marzyłam. Mam to. Chciałam czegoś i to jest. To jest karta takiego też pławienia się w tym, co mi dobrze robi. Wiecie, kochani, to jest też taka karta właśnie dogadzania sobie, takiego, no jeżeli chcę na przykład, mam ochotę nie wiem, na słodycze, to je jem. Mam ochotę tutaj spotykać się, spotykam się, dogadzam sobie, robię dla siebie coś, co mi sprawia naprawdę frajdę, przyjemność i to będzie z kimś. Także mi się wydaje, że dla niektórych z Was, kochani, przychodzi piękna relacja, gdzieś, gdzie zostaniecie dostrzeżeni w końcu przez jakąś osobę. Może ktoś Wam się tam gdzieś podobał, wiecie, i nagle będzie tak, że tutaj, no, przybędzie ktoś. Może być też tak, że po prostu przybywa ktoś, na kogo czekaliście, wiecie, i to jest Waszym takim dużym spełnieniem. Może to nawet Wasze dziecko, może to być, ale to jest osoba, którą kochacie, z którą czujecie się naprawdę dobrze. Także energia takiego bycia z tą osobą i takiego poczucia, że coś się dla mnie tutaj spełniło. Fajnie. Czwórka mieczy. Chęć takiego właśnie zatrzymania dla siebie tego czasu. Takiego, to jest też takie poczucie, że czuję się z tą osobą dobrze, że czuję, no to jest karta takiego Nierzadko właśnie uzdrowienia, takiego poczucia, że po tym, co było kiedyś niefajne, jest już dobrze, wyleczona jestem tak jakby z czegoś trudnego. Albo ta karta też może mówić właśnie o wolnych dniach, kochani, o tym, że przychodzą wolne dni, że przychodzi czas na relaks, ktoś do nas przybywa, czy Wy nawet wyjeżdżacie, zostajecie przez kogoś dostrzeżeni. Może gdzieś tutaj dla Was będą właśnie takie połączenia się w pary, wyznania sobie miłości i no naprawdę cuda takie, które do Was przychodzą. Tak, szóstka mieczy. No widzę właśnie takie jakby spotkania, pójście w czyjąś stronę, wiecie? Tak jakby albo Wy zauważycie jakąś osobę, albo ta osoba Was i będziecie chcieli się do siebie zbliżyć, będzie chęć takiego pójścia dalej. Może być tak właśnie, widzę tutaj, że ktoś może do Was przyjechać jak najbardziej i to będzie takie spełniające, to będzie takie, to może być nawet przyjaciel, przyjaciółka, naprawdę osoba Wam bliska i no, gdzie wspólnie fajnie czas spędzicie, gdzie będziecie sobie dogadzać, może gdzieś wychodzić, latać gdzieś po knajpkach, naprawdę czerpać z tego i cieszyć się tym tutaj urlopem. Jak najbardziej widzę tutaj dla niektórych z Was urlop, wolne dni, spędzanie czasu gdzieś właśnie z kimś, no bardzo przyjemne, kochani, czytanie, bardzo przyjemny czas dla Was. I karta świata, jak najbardziej podróż, kochani. Podróż, czy też czatowanie z kimś, komunikacja z kimś, dużo rozmów, ale to naprawdę fajne energie, takie, no idą święta, to może dlatego też takie czytanie, może tutaj będziecie się po prostu spotykać, chodzić gdzieś razem, spędzać ten wolny czas tutaj, ale ja widzę tutaj po prostu podróże, ja widzę, że Wy się gdzieś wybieracie, albo ta osoba do Was tutaj jak najbardziej przybędzie, także no fajne, ciepłe takie klimaty, takiego poczucia, że no jestem w swoim sosie, wiecie, jest mi tak fajnie i dobrze. No dobra, to zobaczmy, co tutaj na koniec mi się pokaże, jakie energie, okej. No kochani, piękne energie. No tutaj jakiś rycerz się pokazał, buław, wiecie, także i on jeszcze w tą stronę tutaj przybywa, w stronę tej relacji, w stronę tego związku, w stronę tej miłości, także no kochani, dla niektórych z Was piękna nowa relacja. Gwiazdka taka z nieba na święta, chyba taki prezent, wiecie. Rycerz buław, no ogień, ogień. Ktoś, kto tutaj naprawdę nie odpuszcza, ktoś, kto tutaj idzie w Waszą stronę i naprawdę możecie się spodziewać tutaj Fajnych informacji od tej osoby, fajnych rozmów, komunikacji z tą osobą. Gdzieś ta osoba będzie Was tutaj komplementować bardzo, jak najbardziej. Tutaj może być gorąco, fajne energie i nowy początek, kochani, nowa droga, pójście w tą drogę, zaczęcie czegoś od nowa. Dla niektórych mogą to być też dzieci, przyjazd dzieci, jak najbardziej. Fajne, naprawdę ciepłe takie czytanie, także kochani, ja Wam z całego serca tego życzę. Fajne energie, także jeżeli czekacie na kogoś, na jakąś miłość, na jakąś osobę, to tutaj ktoś taki przybywa, ktoś taki, gdzie da Wam te poczucie tej miłości, tego ciepła, tego uczucia, takiego połączenia się. Może ktoś tutaj przyjdzie z jakimiś przeprosinami. No, naprawdę fajnie. Czerpcie z tego garściami, bawcie się tym, bierzcie to po prostu do siebie, podróżujcie, jak macie gdzieś kogoś odwiedzić, jedźcie, bo będzie fajnie, naprawdę. Także zachęcam. Dobrze, kochani. Piękne, lekkie, przyjemne czytanie. Tego Wam też, kochani, takiego czasu Wam po prostu teraz życzę. Odpoczywajcie i bawcie się życiem. Na razie, pa!